Hamburg, osiemnastego październik dwa tysiące dwudziestego drugiego. Święty Benedykcie piąty. tysiąc czterysta czterdzieści lat Twojego pontyfikatu. Akurat byłeś w tym mieście, jak również z wszystkimi aniołami, ze świętym Łukaszem. Chodzę Twoimi drogami. Boża opatrzność serca Jezusowego prowadzi mnie moje życie całe, które dał mi Bóg, abym mogła żyć w prawdzie. Jezu, ufam Tobie. Tymi drogami chodzi również ostatni fatimski papież, Pius dwunasty. Tymi drogami chodzili polscy królowie i polska królowa Małgorzata, która urodziła się w dniu, kiedy święty Ludwik, król królów, poszedł do nieba. Było to dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dwieście siedemdziesiątego roku. Jest to miasto Matki Bożej, Królowej Polski, naszej patronki. Dzisiaj mamy dwusetną rocznicę urodzin naszego patriarchy Polonii w Ameryce. Urodził się w Płużnicy Wielkiej przy Opolu. Świętego Łukasza, osiemnastego października tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku. Nasz apostoł Eucharystii w tym mieście, Herman Cohen, miał cztery lata. Miał pięć lat Herman Cohen, gdy zaczął występować pianista, towarzysz Liszta. Urodzony dziesiątego listopada w tysiąc osiemset dwudziestym roku. Idę jego ulicami.
<laughs> Nie jego ulicami, ulicami miasta, gdzie się urodził, które zostało zawierzonej Maryi przez władców, którzy budowali to miasto. Matko Boża, Jezu, ufam Tobie.